Podczas przygotowania szkicu, na przykład do wyciągnięcia w module Part Design, zwłaszcza przy dodawaniu niektórych wiązań, FreeCAD wyrzucał tak jakby błędy i ostrzeżenia i na początku mogło to być mylące. I teraz tak, rozpoczniemy nowy szkic, wybierzmy płaszczyznę X Y, OK, i utworzę tutaj prosty prostokąt, który zechcę umieścić symetrycznie względem początku układu współrzędnych. OK, rysuję dowolny prostokąt i teraz dodam wiązanie symetrii pomiędzy tymi punktami i osią X. Zaznaczam te trzy punkty i wybieram wiązanie symetrii. I tutaj to wiązanie symetrii nie jest dodawane, a tutaj mamy komunikat, że szkic zawiera zbędne wiązania. Kliknij, aby wybrać, usuń następujący zbędny wiąz siedem. OK, kliknijmy, aby wybrać. FreeCAD tym ostrzeżeniem mówi nam, że to wiązanie jest zbędne i należy je usunąć. Klikamy prawym przyciskiem myszy, wybieramy usuń i wiązanie zostało skasowane, a wiązanie symetrii zostało zastosowane. To samo stanie się w tym przypadku, kiedy zechcemy powiązać symetrycznie te punkty z osią Y. Klikamy i tutaj musimy usunąć wiązanie numer sześć. Klikamy, aby wybrać, zaznaczamy to wiązanie i klikamy usuń. I wiązanie zostało skasowane, a wiązanie symetrii zostało zastosowane do tych punktów i osi Y. Teraz możemy zmieniać wymiary i prostokąt będzie już dostosowywany symetrycznie. I w tym momencie te wiązania symetrii już działa prawidłowo i jest prawidłowo zastosowane. Czasami takie błędy, takie ostrzeżenia mogą się pojawiać i należy po prostu zwrócić tutaj uwagę na to okienko komunikaty solvera i po prostu skasować te zbędne wiązania, które nam podświetli FreeCAD. Ok, myślę, że teraz już będzie to jasne, ponieważ to zazwyczaj pojawiało się na początku tworzenia modelu, ponieważ zazwyczaj zaczynaliśmy od utworzenia jakiegoś szkicu i te błędy mogły się pojawiać, co na początku mogło być trochę mylące, ale mam nadzieję, że to krótkie wyjaśnienie pozwoli Wam spokojnie ruszyć dalej z kolejnym etapem nauki.